No, takie ścieżki to ja rozumiem. Daleko od szosy, asfalt jest równo. Czego więcej chcieć? Tu odcinek specjalny. Trzeba dać na hamulce. Mogły być trochę mniejsze kąty. Gdzieś przed Malczycami znalazło się wzniesienie. A, spokój, cisza. Muszę powiedzieć, że tutaj ta droga jest zacna. Widoki na drugą stronę Odry też. Oh, szczere pole. Równina. Płasko do samej Odry. Fajne pofalowanie. Rzeczyca nad Odrą. Jakaś tam śluza. Chyba że nie można na tych śluzach przejeżdżać na drugą stronę. Fajny zakręt. Woda wygląda, jakby płynęła w, w górę rzeki, nie zamiast w dół. Który jest tam. Uuu! Hasa! Zastraszyłem ją. McMansion. Albo Środa Śląska Mansion. Mamik. Wszystko wytnął. <laughs> Za ładnie tu. I tak się żyje na tej wsi, zwanej Polską. Wszystko wytnął. I tyle będzie z lasów.
Dolina Odry. Nie wiem, co to jest. Zabór wielki. Stawki. Cisza, spokój. Ale gdzieś tu jest kopalnia. Czasem żwir, żwir jeździ po drodze. Woda zatankowana. siedemdziesiąt siedem kilometrów. Ale już baterie słabe. Podążam dalej równolegle do Odry. Cisza, spokój. Nie ma samochodów na szczęście. O! Wywrotki wszędzie. Co to będzie? osiemdziesiąt pięć kilometrów. Mroźna przełęcz w drugą stronę. Mrozów na szczycie. Ulica Cmentarna. Ale wieje z północy. Z południa raczej. Panie, jakieś czary. Zdążyłem włączyć kamerę. Nagle nic nie jedzie. Nieźle. W oddali Święta Góra. dziewięćdziesiąt trzy. Trzeba zrobić nawrót i do domu na obiad. Ale gorąco. Tak. Tam daleko nie widać, ale tam tu w ogóle czerwono. To jest ciekawe. Wróblowice i Lutynia. Dwa naraz. Hmm. No to które to w końcu jest? <laughs> No tak, bo to jest jakiś wałek, że to osiedle to nie jest wcale Lutynia po prawej, tylko to jest Wróblowice. Lutynia w lewo, w lewo to na Wrocław, nie na Lutynię. Właśnie dałem ostatni pocisk pedałami. Tętno sto sześćdziesiąt pięć. <laughs> Kurde. dziewięćdziesiąt sześć i sześć kilometra. Nie czy nie? Zobaczy mnie czy nie? Zobaczy mnie czy nie?
Zobaczył. Niemożliwe. Dzisiaj jestem widoczny, to na pewno te żarówy. Bo jak jeżdżę w tych, w bordowych, to nie widzą. O, dziewięć dziewięć. Setka! sto kilometrów w końcu. O, wieje trochę. Na te ostatni, na ostatni podjazd.